Radomskie obchody 95. rocznicy odzyskania niepodległości rozpoczęły się Marszem Wolności dla Ojczyzny, który w swoim końcowym etapie zgromadził radomian przed pomnikiem Czynu Legionów w Rynku. Mało znanym faktem jest, że Radom odzyskał niepodległość 2 listopada 1918 roku i przez kilka dni funkcjonowała tzw. Republika Radomska. O tym traktuje książka profesora Piotra Adama Tusińskiego Republika Radomska w listopadzie 1918 roku, której promocja doskonale wkomponowała się w uroczystości niepodległościowe w Resursie. Jest to już szósta część cyklu wydawniczego Historia Cieszuka, poprzez który przypominamy historię Radomia. Do książki dołączona została płyta z filmem Radomski legionista Michał Tadeusz Brzęk-Osiński, wyprodukowana przez Resursę Obywatelską. Spotkanie z autorem publikacji odbyło się 8 listopada.
W miarę szczegółowo opisałem genezę i przebieg zdarzeń z okresu Republiki Radomskiej. Oczywiście ta data 11 listopada jest tylko datą symboliczną, ale myślę, że sam listopad 1918 roku jest tutaj właśnie bardzo szczególny. Z jednej strony to czas wielkich uniesień związanych właśnie z odzyskiwaniem wolności, niepodległości, ale i wielkich dramatów. Nie było kwestią przypadku, że 1 listopada znalazł się w Warszawie emisariusz radomskiego obozu niepodległościowego. Bardzo skromna postać, tylko wachmistrz pierwszego pułku ułanów Legionów Polskich, który pojechał tam do Warszawy, żeby odebrać instrukcję. Wysłano niewiele znaczącego Osińskiego, ale on swoje zrobił. Instrukcję przywiózł.
I w myśl tych instrukcji rozpoczęło się bardzo szybkie działanie. Jeszcze tego dnia, 1 listopada, jest narada zwołana przez obóz niepodległościowy, przywódców obozu niepodległościowego w mieszkaniu mecenasa wielce zasłużonej postaci radomskiej, słabo niestety szkoda, wyeksponowanej Jana Wigury. I na tej naradzie, która trwała kilka godzin, przeciągnęła się długo w noc, z 1 na 2 listopada zapadły wszystkie zasadnicze decyzje. Przejmujemy władzę. Przejmujemy władzę. Tworzymy ciało polityczne, które będzie kierować tym procesem. Jest to Komisja Pięciu, Komitet Pięciu, czy też tymczasowa komisja rządząca, bo zidentyfikowałem trzy nazwy w źródłach historycznych, którymi to ciało się posługiwało. Co by to oznaczało, proszę Państwa, tak na marginesie? Że nie dbano wtedy tak bardzo o szyldy, prawda? Tylko dbano przede wszystkim o działanie. Podporucznik Legionów, piechoty Legionów Józef Mariański, tenże, prawda, komendant dostał dyspozycję, aby opanować koszary wojskowe wojska austriackiego. I w nocy miał te koszary opanować. Dalej zdecydowano, że nazajutrz zostanie przejęta władza polityczno-administracyjna z rąk cesarsko-królewskiego komendanta powiatowego, którym tu w Radomiu był, niestety nie znamy imienia, polskiego pochodzenia generał Kwiatkowski. Ten scenariusz rozrysowano i zaczęto go realizować. Kiedy go realizowano, proszę Państwa? 2 listopada, w sobotę, w dzień zaduszny. I tego dnia zamiast takiego spokoju, zadumy, proszę Państwa, przez miasto przeszły potężne marsze, potężne demonstracje, śpiewy patriotyczne, okrzyki, wiwaty. Koszary zostały zdobyte bez jednego wystrzału w nocy przez podporucznika Mariańskiego, ale to nie oznaczało opanowania władzy w mieście. To opanowywanie w sensie militarnym trwało cały dzień 2 listopada, cały dzień 3, a nawet jeszcze miało epizody w następnych dniach. W związku z tym do prasy sprytnie dano ogłoszenie już wcześniej, że w kościele pobernardyńskim świętej Katarzyny, dzisiaj na powrót bernardyńskim oczywiście, ale wtedy po bernardyńskim, bo Rosjanie wypędzili Bernardynów, prawda, z tego kościoła po powstaniu styczniowym, ogłoszono mszę świętą za spokój i wieczny spoczynek wszystkich żołnierzy narodowości polskiej. Msza się odbyła, po mszy świętej nastąpił przemarsz z tymi śpiewami patriotycznymi, do którego się przyłączały tłumy radomian.
Pod gmach cesarsko-królewskiej komendy Żeromskiego 53, nazywany dzisiaj Pałacem Koracego, może trochę na wyrost. Przemarsz nastąpił pod ten gmach i tam w samo południe o godzinie 12 nastąpił akt przejęcia władzy.
Uzupełnieniem promocji książki był występ młodzieży z VI Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu, która prezentowała patriotyczne wiersze nagrodzone w przygotowanym specjalnie na tę okazję konkursie literackim.
Radomianinie, zatrzymaj się, pokaż, czegoś wart. Jak każdy szukający drogi wolności przez krew i blizny, ty oddaj pokłon ludziom twej nowonarodzonej ojczyzny. Bo oto nadchodzi godzina chluby, kraj nasz wybawiony z hańby i zguby, kraj nasz dumą każdego Polaka. Odpowiedz na pytanie, gdzież druga ojczyzna taka? Radomianinie, niech ten dzień wzbudza ci z powiek sen. Niech będzie dla ciebie ojczystym darem, darem wieczności, miłości, darem nadziei i chwały.
Miał też miejsce pokaz wojskowej musztry przygotowany przez grupę dziewcząt z Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu pod opieką historyka Adama Duszyka.
Ochotnicza Legia Kobiet to jest formacja, która powstała we Lwowie pod koniec listopada w 1918 roku. I to była taka sytuacja, że bardzo wiele kobiet chciało brać udział w wojnie o odzyskanie niepodległości, dlatego chciały walczyć z bronią w ręku na pierwszej linii frontu. Jednak bardzo często było to niemożliwe, ponieważ jako kobiety nie miały wielu praw, które by im to gwarantowały.
11 listopada Ośrodek Kultury i Sztuki Resursa Obywatelska, który był współorganizatorem obchodów, zaprosił radomian na koncert popularnych melodii polskich w nowoczesnych aranżacjach w wykonaniu grupy Frument Project, czerpiącej inspiracje z wielu tradycji muzycznych. Z odświętną wiązanką pieśni patriotycznych wystąpił również chór Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego pod dyrekcją Agnieszki Kobierskiej.
Legiony to wiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Strzelcy wraz nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Więc naszych strzelb piorunne zagrzmią strzały, a lotem kul kieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kule i głęboko, bo ojców lub bagnetu połącz stal. Na ogłos twój rzucie zwierz na oko, hej, baczność cel, i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, hej, trąb, strzelecka trąbką w dal, a kuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, hej, trąb, strzelecka trąbką w dal, a kuj, a rąb i w łeb lub serce pal.